Uwaga fizjoterapeuci, tu Adam z Synergii. Podjąłem się ostatnio rozkręcenia kanału YouTube dla mojego gabinetu. Nagrywam więc kompletną serię edukacyjną o nazwie W Synergii. Kanał startuje praktycznie od zera i tu mam ogromną prośbę o wsparcie. Like i subskrypcja oczywiście bardzo pomogą, ale posłuchaj. Zapoznaj się proszę z tymi materiałami i jeśli uznasz, że są dobre, podaj je dalej. Myślę, że te filmy mogą być wartościowe dla pacjentów, ale również dla terapeutów i studentów fizjoterapii. Staram się mówić w nich prostym i zrozumiałym językiem, ale hej, czy nie tak właśnie powinniśmy komunikować się z naszymi podopiecznymi? Kanał nazywa się Centrum Rehabilitacji Synergia. Zasubskrybuj go i podziel się tymi materiałami z Twoim pacjentem, koleżanką z roku, a może z ciocią, która właśnie wybiera się na rehabilitację. Dziękuję za Wasze wsparcie. Do zobaczenia na kanale.